Już masz piłki. Już masz piłki na falę.
Pan Dawid Kil.
Emi, pamiętaj.
Rafał Sobecki.
Boże, marzyłem o czymś takim właśnie.
To ja wiem o tym.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję, że mnie zrasowała, naprawdę, dziękuję. To weź się wybacz, że nie skomentuję tego.
Pan Maciej Darczyński. Pan Marek Potawa.
Poszedł. Ale ja też jestem Marek, mogę wziąć.
Poszedł, nie ma? Nie ma. To jeszcze raz.
Łukasz Kaczmarek.
Ja mu przekażę.
Pan Krzysztof Stefańczyk.
Ściągacz na stopę. O, czapka. A nie można pieniędzy ściągać.
Pan Andrzej Bogacz.
Andrzej! Ja tam na dole jestem, bo pierwszy.
Adam Kinzel. Poszli, to jeszcze raz. Pan Rafał Tkaczewski. Pan Darek Kotuchna.
Nie, panie, brawo!
Żeby się powiesić tak.
Nie, nie mam już.
To jest koniec. Się przyda.
Koniec.
Nie ma nic.
Teraz aparat.
Zatem teraz możemy przejść do uhonorowania zwycięzców cyklu Grand Prix ATŚ 2012. Po uaktualnieniu dzisiejszych, czy też wyników dzisiejszego turnieju Masters, bo on miał największy wpływ na klasyfikację generalną w cyklu Grand Prix ATŚ 2012. Pierwsza piątka tego rankingu, rankingu Grand Prix, nie Elo, ale Grand Prix, prezentuje się następująco. Piąte miejsce zajął ostatecznie Rafał Tkaczewski. Czwarte miejsce zajął Krzysztof Misztal. Może przeczytam jeszcze sumaryczne ilości punktów. Rafał zdobył 138 punktów, natomiast pan Krzysztof 149. Pan Krzysztof zajął również trzecie miejsce w dzisiejszym turnieju Masters. Natomiast trzecie miejsce już dołączoną nagrodą, że tak powiem, w całym cyklu Grand Prix ATŚ zajął pan Krzysztof Stefańczyk.
Należy się za taką walkę z nogą.
Może nie jestem najlepszą osobą do... Tak? Tak. I do tego jeszcze dla... Miejsce drugie w generalnej klasyfikacji, jak i w dzisiejszym turnieju Masters zajął Piotr Graboń z sumaryczną ilością punktów 175. I talerz mistrza, tak jest. Natomiast mistrzem letniego cyklu Grand Prix ATŚ 2012 został pan Marcin Parlicki liczbą 140 punktów. Tu jest talerz dla
Nie, to jest chyba torba.
Tylko nie zepsuj.
Może trójkę tam. Co z czego? Na cele charytatywne.
I jeszcze nagrody Grand Prix poniekąd. Dla mistrzyni Grand Prix 2012, najlepszej pani na kortach naszych śląskich, pani Ania oczywiście Wypych.
Dla mistrza Grand Prix ATŚ 2012 w kategorii wiekowej plus 45, tak powinienem powiedzieć. Tę nagrodę otrzymuje pan Dariusz Kotuchna.
O, pan Darek!
Jeszcze
Najstarszy, no może nie najstarszy.
jeden.
A plus 55 nie ma?
Nie skarpetą.
Plus 100 będzie.
I jeszcze panie Dariuszu. I nagroda, tu jest napisane na pamiątkę, ale ja pozwolę sobie powiedzieć za intensywny udział, że tak powiem, Combativity Award, jakby to można było nazwać, dla pana Andrzeja Bogacza za największą ilość rozegranych turniejów.
A ja chciałem turniej, żeby była, oni to tak zrobili.
Dobrze, oprócz tego chcieliśmy podziękować panu Markowi Podłowskiemu za organizację i wręczyć na pamiątkę. No i dla naszego Tomka, który prowadzi i męczy się z wami wszystkimi.
Nie czerpię się.
Tak, Rafał, ty możesz.
Odnieść z powrotem.
Możesz zabrać.